Minecraft to gra, która do dzisiaj zaskakuje wielu graczy. Wielu stworzyła dzieciństwo i pewnie nieraz słyszeliście o Herobrine'ie. Jest to jedna z teorii wymyślona przez graczy, której zapewne jako dzieci wierzyliście. Dzisiaj przychodzę do Was z 5 teoriami o Minecraft. Zapraszam. Czy Was też zastanawiało, dlaczego w Minecraft ścinanie drzewa ręką jest takie proste? W prawdziwym życiu możliwe jest to tylko wtedy, gdy drzewo jest spróchniałe. Tak więc czemu drzewa w Minecrafcie nie mogą być spróchniałe? Albo chociaż zepsute? Mogło to sprawić promieniowanie wyrządzone przez jakąś bombę, która spadła kiedyś w świat Minecrafta, spowodowane rzeczą, o której zapewne się nie dowiemy. Słynne są potwory w Minecrafcie. Creepery, endermany, zombie, szkielety i wielkie pająki. Właśnie. Skąd one się wzięły? Jest to teoria, że w Minecraft nastąpiło promieniowanie, które zmieniło cały świat. Creepery mogą być zmutowanymi świniami, co potwierdza historia powstania Creepera. Błąd podczas tworzenia świni. Enderman może być kosmitą pochodzącym z Endu, który sam przypomina planetę, a End City dodane w wersji 1.9 może być ich krajem. Ender Dragon może być jednym ze zwierząt Endermanów. Zombie i szkielety to ludzie, którzy zmarli przez promieniowanie powstałe w wyniku nieznanej nam sytuacji, a wielkie pająki są zmutowane przez radioaktywność. Aleje to stworki, które są przetrzymywane przez pillagerów, ale tak w sumie, to dlaczego są przetrzymywane? Duszki trafiły do Minecrafta z rokiem 2021. Miały charakteryzować się tym, że będą zbierać graczowi itemy i tańczyć w pobliżu szaf grających. Ostatecznie trafiły do gry, ale nie znalazły za dużo zastosowań, lecz gracze nie zapomnieli o nich. Stworki te respią się obok wież strażniczych oraz w leśnym dworze. W obu przypadkach jest uwięziony i czeka on na ratunek przez gracza. Także dlaczego są tam przetrzymywane? Po tym jak Allay zostanie złapany, wysyłany jest do posiadłości, gdzie czeka on na Ewokera, który ma zamiar przemienić go w totem nieśmiertelności. Nieudana próba kończy się przemianą Aleja w Vexa, czyli złą wersję Aleja, który Ewokerzy przywołują zaklęciem. Endermany to stworzenia, które pojawiają się w każdym z trzech światów. Są to wysokie, czarne stworzenia, które przenoszą różne bloki i często są udręką nowych graczy. Ale co jeśli wam powiem, że Endermany są więzione przez smoka Endu? Smok Endu to potężny stwór zamieszkujący małą wysepkę nazywaną Wyspą Endu. Znajduje się tam fontanna i kilka wież, na których znajdują się kryształy Endu, służące do regeneracji życia smoka. I są tam nasze Endermany, które wydają się normalne w tym miejscu. Ale jeśli dokładnie się im przyjrzymy, to słowa, a bardziej bełkot Endermanów, to tak naprawdę zmodyfikowany głos człowieka, a są to słowa.
Najważniejsze, czyli szukaj oka, co daje nam do zrozumienia, że Endermany chcą, żeby gracz pokonał smoka i uwolnił je. Ale jeszcze jeden argument za tym przemawia, a dokładnie to, że po zabiciu smoka gracz otrzymuje achievement Free the End. Wychodzi na to, że Endermany to po prostu sługusy smoka. Możliwe, że do przetrzymywania Endermanów służą wieże, a dokładnie kryształy znajdujące się na nich. Mogą one w jakiś sposób hipnotyzować Endermany. Najprawdopodobniej smok jakoś się tam więzi, ale jak? Tego raczej się nigdy nie dowiemy. A dlaczego widzimy Endermany na przykład w Netherze? Moim zdaniem te Endermany miały niezłe szczęście, bo znalazły sposób na ucieczkę z tego miejsca. Dzięki temu znów stały się wolne. Zapewne ucieczka od ich oprawcy jest granicząca z cudem, dlatego nie widzimy tak dużo Endermanów w innych światach. W Minecraft istnieje masa struktur, które są tu już przed graczem. Ale tak naprawdę skąd się one wzięły? Kto je zbudował i po co ktoś je budował? Zapewne struktury zostały zbudowane wieki przed nami, dlatego nie wiemy, kto dokładnie je budował. Takie miejsca jak piramida i monument służyły do oddawania pokłonów. W przypadku piramidy najprawdopodobniej Creepera, ponieważ widzimy go na wyrzeźbionym piaskowcu, a w monumencie do prastrażników lub władcy mórz Neptuna. Dżunglowa piramida została najprawdopodobniej zaprojektowana jako wielka pułapka i służyła do przechowywania skarbów starożytnych. Cywilizacje te wybudowały także pradawne miasto, w którym chcieli uruchomić wielki portal, lecz pewnie im się to nie udało, dlatego też pozostawili tam nadzorcę, który będzie pilnował tego miejsca, czyli Wardena. Bardzo możliwe jest to, że osadnicy mieszkający w wioskach to tak naprawdę prawnuki starożytnych, którzy zamieszkują te obszary. Więc czy w Minecraft istniały starożytne cywilizacje? Tak, chociaż nie wiemy, co się z nimi stało. Najprawdopodobniej wymarli, ale nigdy się tego nie dowiemy. Jeśli chcecie więcej takich teorii na kanale, zostawcie suba i lajka oraz podajcie na nasze wcześniejsze filmy. Do zobaczenia.